Kochani bracia i siostry, co dobrego mam czynić, aby otrzymać życie wieczne? To jest bardzo ważne pytanie dla każdego człowieka. Niezależnie od tego, czy uważa, że jest dobrym, głębokim, wierzącym chrześcijaninem, czy też stoi bardzo daleko od Kościoła. To pytanie, które z dzisiejszej Ewangelii pochodziło z ust człowieka, którego imienia nie znamy, jest pytaniem, które każdy człowiek, niezależnie od tego, w jakiej sytuacji życiowej się znajduje, powinien sobie na pewnym etapie swojego życia postawić. Co dobrego powinienem w moim życiu czynić, aby otrzymać życie wieczne? I takie pytania sobie ludzie bardzo często stawiają. Może czasami sformułowanie jest nieco inne. W jaki sposób powinienem żyć, aby moje życie tutaj na ziemi było szczęśliwe? Jakich wyborów powinienem dokonać w moim życiu? Jakie studia powinienem podjąć po to, żeby spełnić istotę mojego bycia tu na ziemi, żeby spełnić misję, do której zostałem posłany? Takie pytania być może stawiają sobie dzisiaj też młodzi ludzie, którzy zdali maturę, którzy stają po zakończeniu licencjatu i stoją przed wyborem drogi życiowej. To jest niezwykle ważne pytanie. Co mam czynić, aby osiągnąć zbawienie? Ksiądz Wojciech, kustosz tego miejsca, mówił mi, że właśnie kiedy czytał tę Ewangelię, to zrodziło się jego powołanie, żeby zostać księdzem, żeby zostać pallotynem. Te pytania stawiamy sobie bardzo często w takich trudnych momentach życiowych, kiedy trzeba podjąć jakąś ważną decyzję przed ślubem, kiedy wybieramy nowy zawód, kiedy stajemy przed jakąś ważną życiową decyzją. To pytanie jest niezwykle ważne. Co mam czynić, Boże, aby osiągnąć życie wieczne? Pan Bóg, do którego zwracamy się z tym pytaniem, On bardzo często przychodzi do nas i zaczyna z nami rozmowę, dialog. Tak jak w Ewangelii. Ten młody człowiek, bo Ewangelia mówi, że on był młodym człowiekiem, zaczyna rozmowę z Panem Jezusem. Taki dialog, który możemy nazwać dialogiem zbawienia. Bo to nie był byle jaki dialog, tylko dialog, który ma prowadzić do tego, żeby osiągnąć zbawienie, czyli to, co jest istotą naszego życia. I ten dialog, który w Ewangelii mogliśmy usłyszeć, on miał takie trzy etapy.
Warto się nad nimi zastanowić. Mamy troszkę czasu dzisiaj, więc spróbujmy takiej refleksji dokonać tu, w tej świątyni, ale też tam, gdzie w tej chwili jesteśmy. Najpierw Pan Jezus mówi mu, jeżeli chcesz osiągnąć zbawienie, to zachowuj przykazania. Dekalog. To jest ten najniższy, można by powiedzieć, warunek do tego, żeby osiągnąć zbawienie. Zachowuj przykazania. Wtedy osiągniesz zbawienie. Zdumiewającą rzeczą jest to, że w tej rozmowie Pan Jezus nie wymienia wszystkich 10 przykazań. Wymienia 6. Pomija te, które były na początku. Pomija te, które mówi, że należy czcić Boga, że należy czcić dzień święty, że nie należy wymieniać Pana Boga nadaremno. Nie mówi o tych przykazaniach, tylko do tego młodego człowieka mówi: nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie mów fałszywego świadectwa, nie kłam. Czci ojca swego i matkę swoją. I na koniec kochaj swojego bliźniego jak siebie samego. To jest tych 6 wybranych przykazań przez Pana Jezusa, które moglibyśmy powiedzieć stanowią fundament. Jeżeli ktoś idzie tą drogą i tych przykazań przestrzega, wierzymy, że tak jak tamten młody człowiek może osiągnąć zbawienie. Ale ten młody człowiek, i to jest ta druga część tej rozmowy, był bardziej, taki radykalny. Ja tego wszystko zachowałem w swoim życiu, te wszystkie przykazania, o których mówisz, Panie. Co więcej mogę uczynić, żeby być doskonałym? I wtedy Pan Jezus mu mówi: idź, sprzedaj wszystko, co posiadasz, a pieniądze, które będziesz miał, daj ubogim. I wtedy przyjdź i chodź ze mną. Moi drodzy, to wezwanie to już jest taka wyższa szkoła jazdy, wyższa kultura zdobywania wiedzy, zdobywania doskonałości w szkole Jezusa. Niektórzy rzeczywiście, tu są siostry zakonne, księża, zakonnicy, redemptoryści, jezuici są tutaj wśród nas. Bardzo wielu księży właśnie w osób zakonnych podjęło taką decyzję, porzucając wszystko, idąc za Chrystusem.
Ale doskonale wiemy, że nie wszyscy mogą taką drogą iść. Trudno by sobie wyobrazić społeczeństwo, w których wszyscy pozbywają się wszystkiego i żyją po prostu z łaskawości drugiego człowieka. Nasze ubezpieczenia, nasze zabezpieczenia na przyszłość, emerytury i pensje w dzisiejszym świecie są czymś normalnym. Ale przez moment, moi drodzy, chciałbym zaprosić was do pewnego wyobrażenia sobie, jak czuje się taki człowiek, który oddał wszystko innym. Po pierwsze, taki człowiek, on ma całkowitą ufność, że Pan Bóg będzie dalej go prowadził. On zawierza siebie całkowicie Bogu. Oddając wszystko, staje się żebrakiem. Staje przed Panem Bogiem i mówi do Niego: to teraz, Panie Boże, Ty mnie prowadź. Skoro chciałeś, żebym się pozbył wszystkiego, wszystkich zabezpieczeń na jutrzejszy dzień, to Ty teraz prowadź mnie. I to jest ta pierwsza myśl, która się rodzi i która jest niezwykle ważna dzisiaj dla nas. Że Pan Bóg chce, żebyśmy Jemu całkowicie zaufali. Nie lękali się o przyszłość. Nie szukali jakichś zabezpieczeń, które są potrzebne, to prawda, i są ważne. Ale one nie mogą się stać bożkami dla nas. Trzeba zaufać Panu Bogu. A po drugie, i to jest ta druga część tej opowieści z Ewangelii dzisiejszej, bo Pan Jezus zachęca go, żeby to swoje bogactwo dać innym. Jak człowiek daje innym coś dobrego, pieniądze, cokolwiek, dzieli się tym, to jest nadzieja, że uzyska z powrotem to dobro. A zatem ta dzisiejsza Ewangelia, można by powiedzieć, ta rozmowa z Panem Jezusem, ona prowadzi nas do tego, żeby uwierzyć, że Pan Bóg zatroszczy się o nas. Tak jak do tej pory nas prowadził, jutro też się będzie o nas troszczył. Nie trzeba się za bardzo lękać. I druga prawda z tej dzisiejszej Ewangelii jest taka, moi drodzy, że jeżeli cokolwiek dobrego zrobimy dla ludzi wokół nas, to trzeba mieć nadzieję, że to do nas powróci. Nie trzeba się lękać i kurczowo trzymać tych darów, które otrzymujemy od Pana Boga. Tylko Jezus zachęca nas do tego, żeby tym wszystkim dzielić się i ufać w dobroć drugiego człowieka. Że On tam to odda, że On nam zwróci to, co dla Niego przekazaliśmy z szczodrobliwości, z zaufania, która rodzi się w naszym sercu. Ewangelia dzisiejsza, ta rozmowa, ten dialog zbawienia Jezusa, On mówi nam o tym, że Powinniśmy ufać, zawierzyć siebie Panu Bogu i powinniśmy zaufać w dobroć drugiego człowieka, że człowiek tak ostatecznie jest dobry. I jeżeli coś dobrego temu drugiemu człowiekowi jesteśmy w stanie dać z siebie, to wierzymy, że to dobro w jakiejkolwiek postaci do nas powróci. I jest jeszcze trzeci etap tej rozmowy, zdumiewający. Bo Pan Jezus na koniec tej rozmowy do tego młodego człowieka nie mówi, że ma pretensje do niego, że odchodzi. Bo ten młody człowiek powiedział: Panie Jezu, nie jestem w stanie tego spełnić. Nie mogę tak zaufać. Nie mam zaufania do innych ludzi, że oni mi zwrócą to, co ja im dam. Mam posiadłości, przepraszam Ciebie, muszę odejść. Będę pełnił dalej przykazania, ale tego drugiego Twojego wymagania nie jestem w stanie spełnić. I reakcja Pana Jezusa, no to jest właśnie ta trzecia myśl, którą chciałbym się podzielić, jest też zdumiewająca, że Pan Jezus nie wypomina mu tego. Nie mówi mu: słuchaj, no ty jesteś taki dziwny, skoro nie chcesz spełnić tego mojego przykazania. Tylko pozwala mu odejść. Pan Jezus do końca ma szacunek, wielki respekt dla wolności drugiego człowieka. To ten drugi człowiek, to ten młody człowiek odchodzi zasmucony, jak mówi nam Ewangelia. On się zasmucił, że nie był w stanie spełnić tego oczekiwania, ewangelicznego oczekiwania zaufania totalnego Panu Bogu. I odchodzi smutny. Myślę, że Pan Jezus też był smutny, chociaż Ewangelia o tym nam nie mówi. Ale i to jest też taka tajemnica tego dialogu, który Bóg prowadzi z nami, że Pan Bóg szanuje naszą wolność. Nawet jeżeli widzi, że te nasze decyzje nie są do końca dobre, pozwala, żebyśmy czasami pobłądzili, czekając na to, że pewnego dnia powrócimy do Niego. Ta dzisiejsza Ewangelia, ta rozmowa Pana Jezusa z młodym człowiekiem, ona nas uczy tych trzech prawd, które warto sobie tak w naszym życiu też zastosować do wielu spraw, które nas otaczają w dzisiejszym świecie. Że żeby się zbawić, żeby otrzymać zbawienie, potrzebne jest przede wszystkim przestrzeganie przykazań, tych, które są dane nam przez Pana Boga. Ale że potrzebne jest coś więcej, potrzebne jest zaufanie, oddanie się Panu Bogu. Taka radosna ufność, że Pan Bóg naprawdę się będzie o nas troszczył. I wiara w to, że ludzie, nawet jeżeli czasami wydają się źli, niewdzięczni, to ostatecznie ta wiara w drugiego człowieka wyzwala w nim dobro. I w to, że Pan Bóg szanuje naszą wolność, pozwala nam czasami oddalić się od Niego po to, żeby z ramionami otwartymi czekać na każdego człowieka.
Te trzy prawdy, one dzisiejszej pierwszym Ewangeliu w Księgi Sędziów były tak w cudowny sposób opisane, że każde pokolenie, każda wspólnota, każdy z nas osobiście jest wystawiony na taką pokusę, że tak jak lud wybrany oddalił się od Pana Boga, wtedy Pan Bóg przysyła mu sędziów, ludzi, którzy mówią sprawy trudne, niewygodne, po to, żeby nawrócić nas, żeby zmienić nasz styl życia, żeby naprowadzić nas z powrotem na drogę przykazań Bożych. Ta opowieść z Księgi Sędziów jest takim bardzo prawdziwym opisaniem tego, kim my dzisiaj jesteśmy. Będąc w tym miejscu, moi drodzy, i stawiając sobie te pytania, jak mamy żyć dzisiaj, jakie wybory mamy podejmować, jak mamy się odnaleźć w świecie dzisiejszym, XXI wieku, chciałbym w tym miejscu przywołać słowa, które 40 lat temu, w 1979 roku, na początku swojego pontyfikatu, napisał święty Jan Paweł II. Była to jego pierwsza encyklika, której tytuł znamy wszyscy, Redemptor Hominis, Zbawiciel człowieka, Odkupiciel człowieka. I myślę, że w tym miejscu, stojąc przy ołtarzu, przy którym on w 97 roku nakładał olej krzyżma, poświęcając ten ołtarz, myślę, że warto do tych słów się odwołać. Bo to są słowa, które dają nam dzisiaj odpowiedź na to, jak my, katolicy, chrześcijanie, jak mamy żyć we współczesnym świecie. I ta pierwsza myśl, którą papież wtedy, 40 lat temu, moi drodzy, skierował do nas, to jest to, że jedynym punktem odniesienia dla nas w tych czasach może niepewnych, w których nie wiemy, szukamy odpowiedzi na wiele pytań, to jest zwrócenie się do Jezusa Chrystusa. Pozwólcie, że kilka zdań z tej bardzo ważnej, fundamentalnej encykliki, że w tym miejscu one zabrzmią. Papież pisał tak. W tych niepewnych czasach, wtedy 40 lat temu ta niepewność była trochę inna. Inne były problemy i inne wyzwania, ale odpowiedź dzisiaj jest identyczna. Jedna narzuca się odpowiedź, pisał papież. Zasadnicza i podstawowa. Jeden zwrot ducha. Jeden kierunek umysłu, woli i serca. Ad Christum Redemptorem. Ad Christum Redemptorem hominis, ad Christum Redemptorem mundi. Do Chrystusa Zbawiciela człowieka i do Chrystusa Zbawiciela świata.
Ku Niemu kierujemy nasze spojrzenie, powtarzając wyznanie świętego Piotra. Panie, do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. Bo tylko w Nim, w Synu Bożym jest nasze zbawienie. Poprzez całą tak bardzo wraz z Soborem Watykańskim II, rozbudowaną świadomość Kościoła, poprzez wszystkie warstwy tej świadomości, kim my jesteśmy jako Kościół, poprzez wszystkie kierunki działalności Kościoła, w której Kościół wyraża siebie, odnajduje i potwierdza siebie. Musimy stale dążyć do tego, który jest naszą głową. Moi kochani, ta przestrzeń, to miejsce, ta świątynia i rodzina Radia Maryja, to jest żywa wspólnota, w której szukamy naszego spotkania z Chrystusem, Zbawicielem człowieka i Zbawicielem świata. I wobec tego wszystkiego, co nas dzisiaj otacza i zatrważa nasze serca, co budzi może nasze obawy i słuszne lęki, odpowiedź, którą 40 lat temu napisał papież, myślę, że trudno się z tym nie zgodzić. Jezus Chrystus jest jedynym Zbawicielem świata. Całe orędzie fatimskie, to wszystko, co Matka Boża na kartach Ewangelii i później w wielu objawieniach, nawet w Medjugorje dzisiaj, tam gdzie dzisiaj jest ksiądz arcybiskup Henryk Hoser, też Pallotyn nasz. Te wszystkie objawienia Matki Bożej, one wszystko nam to mówią, że mamy się zbliżać do Chrystusa. W żywym spotkaniu z Nim, w dialogu z Nim, w rozmowie z Nim znajdziemy odpowiedzi na wszystkie problemy, które nas trapią. Te problemy naszego osobistego życia, bo ich jest wiele. Modlimy się o uzdrowienia, o znalezienie pracy, o zgodę w rodzinie, o rozwiązanie wielu trudnych spraw. W spotkaniu z Jezusem Chrystusem znajdujemy odpowiedź na te osobiste bolączki. I na te światowe bolączki również, moi drodzy. Jeden zwrot serca, umysłu i woli. Ad Christum Redemptorem homini. Do Chrystusa, Zbawiciela człowieka i Chrystusa, Zbawiciela świata. To jest to dzisiejsze zaproszenie, które to pytanie tego młodego człowieka, co mam czynić, aby uzyskać zbawienie. Nasza odpowiedź dzisiaj byłaby spotkać się z Jezusem Chrystusem w Eucharystii, we wspólnocie wiary, w modlitwie, w adoracji, w czytaniu Słowa Bożego. To są te recepty, które od stuleci są rozwiązaniem na nasze problemy.
I pozwólcie, że to rozważanie, dzisiejsze rozważanie, co mamy czynić my, chrześcijanie XXI wieku, Polacy XXI wieku, aby zyskać zbawienie, osiągnąć wieczne życie. To rozważanie, które prowadzi nas do Jezusa Chrystusa, tak jak tego na początku swojego pontyfikatu, o czym pisał święty papież Jan Paweł II. On w tej samej encyklice napisał te piękne słowa. Pozwólcie, że niech one również zabrzmią tutaj i poprzez anteny dotrą do naszych serc. Człowiek nie może żyć bez miłości. Człowiek pozostaje dla siebie istotą niezrozumiałą. Jego życie jest pozbawione sensu, jeżeli nie objawi mu się miłość, pisana przez duże M. Jeśli nie spotka się z miłością, jeśli jej nie dotknie i nie uczyni w jakiś sposób swoją, jeśli nie znajdzie w niej żywego uczestnictwa. I dlatego właśnie Chrystus, Odkupiciel, jak to już zostało powiedziane, objawia w pełni człowieka samemu człowiekowi. Człowiek odnajduje w nim swoją właściwą wielkość, godność i wartość swego człowieczeństwa. Człowiek pozostaje w tajemnicy odkupienia na nowo potwierdzony, niejako wypowiedziany na nowo, stworzony na nowo, pisał papież. Nie ma już Żyda ani poganina, nie ma już niewolnika ani człowieka wolnego, nie ma mężczyzny ani kobiety. Wszyscy bowiem jesteście kimś jednym w Chrystusie Jezusie. Człowiek, który chce zrozumieć siebie do końca, nie wedle jakichś tylko doraźnych, częściowych, czasem powierzchownych, a nawet pozornych kryteriów i miar swojej istoty, musi ze swoim niepokojem, niepewnością, a także słabością i grzesznością, ze swoim życiem i ze swoją śmiercią przybliżyć się do Chrystusa. Niejako musi wejść w Niego z sobą samym, musi sobie przyswoić, zasymilować całą rzeczywistość wcielenia i odkupienia, aby siebie odnaleźć. Jeśli dokona się w człowieku ów dogłębny proces, wówczas owocuje on nie tylko uwielbieniem Boga, ale także głębokim zdumieniem nad samym sobą.
Moi kochani, nasze świadectwo życia, nasze poszukiwanie odpowiedzi na to, jak dzisiaj żyć, ono jest poszukiwaniem, które nas prowadzi do Jezusa Chrystusa. Te słowa, które napisał papież jeszcze raz 40 lat temu, one do dzisiaj są aktualne. Odpowiadają na wiele pytań, które sobie stawiamy. I kończąc już tę refleksję, ostatnie trzy zdania z tego, co napisał nam papież. Właśnie to głębokie zdumienie, zadumienie wobec wartości i godności każdego człowieka nazywa się Ewangelią, czyli dobrą nowiną. Nazywa się też chrześcijaństwem. Zadumienie nad wartością i godnością człowieka nazywa się Ewangelią i nazywa się chrześcijaństwem. Owo zdumienie, a zarazem przeświadczenie, pewność, która w swym głębokim korzeniu jest pewnością wiary, ale która w sposób ukryty ożywia każdą postać prawdziwego humanizmu, pozostają najściślej związane z Chrystusem. Więc życzę nam, moi drodzy, całej rodzinie Radia Maryja, abyśmy indywidualnie i we wspólnotach, i w naszych rodzinach, w tych wszystkich dziełach, które tworzymy, abyśmy byli ludźmi, którzy przybliżają się do Jezusa Chrystusa, prowadzą w Nim nieustanny dialog, zasłuchani w Jego słowa, bo wtedy będziemy autentycznymi świadkami Jego obecności. Będziemy prawdziwymi ludźmi, którzy będą pociągać innych i leczyć ich rany. Bo to jest droga Ewangelii. Droga, która prowadzi do wiecznego zbawienia. Droga, która prowadzi do wolności i szczęścia tu na ziemi. A to jest najgłębsza tęsknota każdego ludzkiego serca.